Siemanko! W dzisiejszym odcinku z prezentacji serwerów pokażę Wam serwer Battlefield trzy. Jak widać, tutaj mają swojego teksturpaka z takimi różnymi karabinami i innymi e, rzeczami. Tutaj widzimy po bokach. No i tak, e, krótko Wam tylko pokażę, jak tam się dostać e, do gry. Tutaj musimy iść cały czas prosto. Na kół się przeładowuje broń i możemy wybrać e, zespoły tutaj. Na przykład wezmę Rosję, czerwonych. O. I możemy wybrać e, różne profesje, na przykład medyk, szturmowiec. O, i jesteśmy już e, na arenie. E, Tutaj na kół przeładowujemy, a lewym przyciskiem e, walimy. I to jest dokładnie tak jak w Battlefield e, trzy. Musimy chodzić i, i walić, taka strzelanka, strzelanka. Tylko to wszystko zamieścili w Minecrafcie. Według mnie e, to jest świetny pomysł, jeszcze na Non Premium. To jest w ogóle fajnie, ale, ale niestety jest na jeden pięć kropka dwa, także trzeba sobie zmienić e, wersję Minecrafta. O, tam jest, tam jest czerwony. Czerwony typek. A ja jestem czerwony. Tam pisze u góry przy każdym e, graczu, ile ma zabić. Na przykład ten e, przed nami ma dwa zabicia. O, tam jest, tam są niebiescy. Fajnie tutaj zrobili te wybuchy. O, zadedłem? Nie. Dedłem. Tutaj różne, różne wybuchają, różne mam rzeczy. No i to mniej więcej tyle wam e, chciałem pokazać. E, I jeśli wam się spodoba serwer, to nie zapomnijcie dać łapki w górę. No. Siemanko.